Dzwoni prywatny numer. Niech pozostanie prywatny.
Janusz! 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 Janusz, wołam cię od 5 minut.
Nie słyszałem cię.
To mogłeś chociaż przyjść i powiedzieć, że nie słyszysz.
Halyna, ty się słyszysz, czy se jaja ze mnie robisz?
Janusz, kiedy to zdjęcie było robione?
Jakieś 40 kilo temu.
Debilu, nie pytam o kilogramy, tylko o rok.
No to sobie przypomnij, kiedy miałaś 40 kilo mniej.
Ale ty jesteś głupi. A co byś powiedział, gdybym ci powiedziała, że chcę trochę schudnąć?
Zapytałbym, czemu tylko trochę.
Janusz, ja poważnie pytam.
Halyna, ty zrobiłabyś wszystko, żeby schudnąć oprócz jedzenia zdrowo i ćwiczeń na siłowni. To jak ty chcesz tego dokonać?
Nie mogę iść na siłownię, dopóki nie stracę trochę kilo. A nie stracę trochę kilo, zanim nie pójdę na siłownię.
No cóż, próbowałaś.
Może zacznę od biegania.
Przecież ty po zawiązaniu butów już nie masz sił.
Wiesz, że człowiek na godzinę spala 100 kalorii siedząc tylko przed telewizorem?
To żebyś spaliła to, co dziś zjadłaś, to musisz siedzieć do świąt.
Nie bądź głupi. Nie jestem aż taka gruba.
Halyna, jakby nas lwy zaatakowały, to za czym zjedzą ciebie, to ja zdążę uciec.
Co chcesz mi przez to powiedzieć?
Co ja ci chcę powiedzieć, to ja wiem. Nie wiem tylko, czy ty chcesz to usłyszeć.
Jesteś bardzo niemiły.
Co? Twoim kaloriom robi się przykro?
Ja pytam cię o radę. Może chciałabym usłyszeć jakieś słowo wsparcia, a ty tylko mnie obrażasz.
Halyna, no nie przejmuj się. Ja tylko żartuję. Przecież dla grubej osoby jest to oznaka dobrobytu, że dobrze jada. I dużo.
Ech, żeby wszystko było tak proste jak przybywanie na wadze.
Albo płaczesz nad talerzem, a uśmiechasz się przed lustrem, albo uśmiechasz się nad talerzem, a płaczesz przed lustrem. Nie ma tak prosto, jak ty chcesz.
Skąd ty wiesz, jak ja chcę?
Okej, to powiedz mi, jak ty chcesz.
Chciałabym chudnąć leżąc w łóżku, oglądając telewizor i jedząc to, na co mam ochotę. Czy to tak dużo, o co proszę?
A ja chcę wyglądać jak Brad Pitt i mieć tyle kasy, co Bill Gates.
Nie bądź głupi. Ty masz z nimi tyle wspólnego, co ja z Chodakowską.
No właśnie, czyli rozumiesz moją puentę.
Kiedyś ci nie przeszkadzało, że przybieram na wadze.
Chyba źle mnie wtedy zrozumiałaś. Jak mówiłem, że chciałbym, żeby nam się rodzina powiększyła, to nie chodziło mi o to, żebyś przytyła 40 kilo.
A ty jaki jesteś? Zarośnięty, z wielkim bębochem i tylko piwska i piwska.
Halyna, ja ci nie mówię, ile masz zjeść, ty mi nie mów, ile mam wypić.
Dość tego gadania o kilogramach, bo w depresję wpadnę.
Włącz jakiś serial. Oglądniemy razem.
Przecież oglądaliśmy w tamtym tygodniu, a ważny mecz dzisiaj grają.
Dla ciebie każdy mecz jest ważny, a dla mnie nie masz czasu.
Halyna, proszę cię, tylko nie dzisiaj. Nie mam sił być dzisiaj twoim mężem.
Jesteś bezużyteczny.
Znaczy, że nikt mnie nie wykorzysta. He, he.